Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i jest to film z top dziesięć driftów. Jeden z ostatnich filmów, jest to dokładnie przedostatni film, jaki opublikowałem. Tak, nie mogłem się zabrać, żeby w ogóle to nagrać, już to ostatni film i wiecie jak to jest, nie przedłużam. I widzimy się, słuchajcie, na dziesiątym miejscu, a dzisiejsze zestawienie jest na tyle spoko, że mamy różnorodność tras. Owszem, jest dużo Assetto Corsy, co w sumie mnie cieszy, ale jest też duża różnorodność tras. No nie mamy tylko jednej trasy, którą dzisiaj zobaczymy, także zapraszam was do oglądania. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz trzy procent zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Dziesiąte miejsce i dziesiątym miejscem jakiś przytup taki duży, wygląda mi to na mobilne Gran Turismo. I podesłał to do mnie Mercedes. I nie mam nic więcej na ten temat do powiedzenia, bo nagranie jest krótkie, lecimy do dziewiątki. Kubica, Robert Kur-, y, Kubica y, na dziewiątym miejscu w Nissanie trzysta pięćdziesiąt Z na mapie Drift, podstawowej mapy Drift, którą mamy w Assetto Corsie. E, dziewiąte miejsce, bardzo fajny przejazd, taki w sensie podstawowy, nie? Tu nie ma żadnych fajerwerek, e, nic wielkiego się nie dzieje, ale bodajże kierownica to dziewięćset dwadzieścia albo G dwadzieścia dziewięć, coś takiego. E, kolego, napisz w komentarzu, jeżeli się nie mylę, bo chyba dobrze pamiętam maila. No ale przejazd bardzo fajny, przyjemny. Tak jak mówiłem, żadnych fajerwerek, dlatego na miejscu dziewiątym, ale jest spoko. Kildu na miejscu ósmym powiedział, że powraca, no i powrócił. E czterdzieści sześć w bardzo szybkim drifcie na tym, e, San Francisco, który jest w CarX-ie i widzę, że CarX ma zupełnie inny dym. E, fajnie to wygląda, nawet dawno nie grałem w CarX-a, co widzowie, jak chcecie, żebym zagrał w CarX-a, to napiszcie, słuchajcie, w komentarzu CarX, jeżeli będzie spam, e, CarX, no to ja zrobię streama niedługo z CarX albo jakiś odcinek nagram, no zobaczymy, czy wy tego chcecie w ogóle. No, a co do przejazdu, no to bardzo przyjemny, e, bardzo taki mm, łagodny przejazd, nie szarpie, mm, nie, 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 nie miota nim na lewo i prawo. Podobno jest to właśnie kierownica Logitech G dwadzieścia dziewięć, chyba tak samo jak poprzednio, albo kolega napisał w mailu. Jestem w stanie w to uwierzyć, tylko kolego, czy ty grasz na jakichś asystach, czy nie? No bo to wygląda, jakbyś grał na asystach, bo to jest tak płynny drift, że powiem ci szczerze, wierzę ci tak w osiemdziesięciu procentach, nie? Także to i tak dużo, nie? No ale to nie sto procent. Napisz w komentarzu, czy grałeś na, jakich, na jakichś asystach oraz czy faktycznie jest to kierownica. Możesz podesłać gdzieś zdjęcia na Discordzie, do którego link macie oczywiście w opisie. Coś tego rodzaju. Gratuluję ci bynajmniej ósmego miejsca.
Jackson dwa jeden trzy siedem, toż to papieżowa cyfra. E, słuchaj, jesteś dzisiaj na miejscu siódmym, nie wiem, czym ty jedziesz. E, jest to chyba jakiś Nissan R trzydzieści dwa może? No nie wiem, tak z dźwięku łapię, ale nie, nie jarzę kompletnie tego wnętrza, więc wam nie powiem. No co, przejazd z kokpitu. Dawno nie było w sumie takich przejazdów. Bardzo fajnie to wygląda. Nie znam trasy. Pierwszy, pierwsza myśl jest e, jakiś West Coast coś tam albo English coś tam, ale nie, chyba raczej jednak tego nie znam. Bardzo fajny przejazd, tylko szkoda, że jest to replay, no bo e, ciekaw jestem, na jakiej kamerze grasz tak, wiesz, normalnie, nie? No bo w replayu to możesz sobie dać kamerę każdą, jaką tylko ci się podoba. No ale jednak ciekawe, na czym grasz normalnie. Niemniej jednak gratuluję ci siódmego miejsca. No i kolejny przejazd z kokpitu, tym razem mapa Ebisu Minami, ja akurat tą mapę znam. E, dostarczy mi to Bazar Czarek trzy dwa trzy C I, czyli jeździ pewnie E czterdzieści sześć, e, z oznaczeniem silnika tam, wiecie, dwa trzy litra chyba w coupé i w benzynie. No nie wiem, nie znam się na cztery sześć. Fajny przejazd, e, wyskok wow i jakby uratowałeś to, więc pokczap, bo nie wywaliło cię gdzieś na bok trasy, bo ten skok jest taki trochę tricky, bo niby jest prosty, jak się ładnie się ustawić, to ci nawet wyjdzie i tyłkiem nie zahaczysz, ale właśnie, tyłkiem nie możesz zahaczyć i nie możecie też obrócić. A wiadomo, że po wyskoku no to często obraca i w ogóle twoje ręce wchodzą trochę w koło kierownicy. Coś ci się tam nie zgrało ewidentnie w tym, w tej obręczy. No i dobra, na miejscu piątym pierwszą piąteczkę zamyka pan Kaktus w Maździe R X siedem z paczki Aut B C G P w Assetto Corsa z bardzo fajnym H D-em od Forza Horizon cztery. Czekam teraz, aż ktoś zrobi H D od Forza Horizon pięć, bo moim zdaniem wygląda on o niebo lepiej, albo po prostu ten z czwórki mi się już przejadł na tyle, że żygam nim po prostu na wszystkie skro-, wszystkie strony. Co do twojego przyjazdu, panie Kaktus, bardzo mi się podoba, ale zastanawiam się, dlaczego ty tak szarpiesz tym samochodem. Słuchaj, fajnie wchodzisz w te zakręty, ale tak kurde tym tyłkiem szarpiesz, że ja mam wrażenie, że ty grasz normalnie na klawiaturze, nie? Czasami to twoje auto porusza się tak kurde zero-jedynkowo. No dobra, pod koniec tam już nawet fajnie ci wyszło. No ale początek to jakbyś ze strzałkami normalnie naciskał. Dzisiaj miejsce piąte, niemniej jednak przejazd bardzo mi się podobał, tam troszeczkę ci się koła na początku wyprostowały, ale to nic nie szkodzi. No dlatego dzisiaj miejsce piąte, a nie wyżej. Ale no ja wierzę głęboko w to, że będziesz wyżej, bo no, sam nie jeżdżę lepiej, nie? A Reko kropka P L prezentuje mi dzisiaj jakąś trasę górską. W ogóle na samym początku właśnie jak on tak wjechał sobie w tą trasę, nie driftując, mówię sobie, Jezus Maria, to będzie słaby przejazd. Ale tak z każdą kolejną minutą, jak się ogląda, czy tam sekundą, no bo minut to, to trwa kilka, e, oglądania, no to człowiek się przekonuje do tego bardziej. Fajny przejazd, ja tak jak mówiłem i mówię w każdym w sumie odcinku tej serii, e, dlatego robimy sobie z tym przerwę, bo już nie wiem, co mam mówić powoli, już e, słowa w słowniku mi się kończą. E, propsuję trasy górskie i dlatego dzisiaj e, kolega jest na miejscu czwartym, a nie miejscu wyższym, w sensie niższym, wiecie, tam bliżej dziesiątki.
bo podoba mi się po prostu jego przejazd. Ja sobie tak oglądałem na początku te, te nagrania, kiedy ustalałem ten ranking i mówię sobie, kurde, podoba mi się jego przejazd. Dam go na miejsce czwarte, bo fa- bardzo fajnie przejechał. Sam bym pewnie coś takiego zrobił, no nic lepszego, bo nie, jest do- nie jestem dobry w trasach górskich, no ale może kiedyś się poprawię. Chmielu dzisiaj przybywa do nas na miejscu trzecim w jego E trzydzieści sześć, również z paczki D C K P jak poprzednie miejsce tam kolega nam prezentował. Miejsce trzecie, dlatego że twój przejazd mi się podobał. A dlaczego tak nisko w sumie zarazem? Nie wiem, bo przejazd twój mi się po prostu podobał. E, nie, no żartuję oczywiście. Spoko przejście, e, spoko przejście, spoko przejazd tej trasy. O, tak to fachowo powiem. Bardzo fajne autko, ogólnie propsuję auta z paczki D C K P, bo nie są to najprostsze auta do jazdy, ale jednak jeździ się nimi przyjemnie, bynajmniej dla mnie, no bo niektórzy ludzie mówią, że strasznie nimi szarpie, za dużo mocy, a dla mnie to w sumie w sam raz człowiek się uczy jeździć na szybkich samochodach, to wtedy łatwiej będzie na mniejszych mocach. No nie, no to akurat nie jest prawda. Ale gratuluję ci, Chmielu, trzeciego miejsca, bo znowu skupiłem się na sobie, a nie na przejeździe kolegi. No ale widzicie, jak jedzie, sami sobie wywnioskujcie. Flamaster przez duże R na samym końcu przesyła nam nagranie z Drift Playground Nissanem S trzynaście czternaście. Wybierzcie sobie, który numer jest tym właściwym numerem, <laughs> żebym się tak ubezpieczył. Kurde, jak zobaczyłem to nagranie, to dawno, powiem wam szczerze, nie widziałem tak fajnego przejazdu na tej mapce. Bo ogólnie no na tej mapce często ludzie trenują, dopiero uczą się driftować, a tu kolega pokazał naprawdę fajny poziom. Jedzie przy każdej praktycznie barierce, bardzo szeroko robi tą trasę, co mi się mega podoba, bo ja osobiście też lubię jeździć tak szeroko na tej trasie i ja ogólnie propsuję ten przejazd, bardzo mi się podoba, jeden z lepszych przejazdów w dniu dzisiejszym i tak się zastanawiałem, czy by nie dać go na miejsce pierwsze, ale mówię, no nie, dlaczego? A bo nie przesłał mi całego nagrania okrążenia, tylko mamy pół okrążenia do tego takiego szerokiego zakrętu, na którym mi najbardziej zależało, bo chciałem zobaczyć, jak on przejedzie sobie ten cały zakręt. No niestety, dzisiaj tylko i aż miejsce drugie. Gratuluję ci, a my lecimy do jedyneczki. No i dobra, Viper Games na miejscu pierwszym. Nissan S piętnaście na mapie West Coast? Chyba. Grałem ogólnie tą mapę, bardzo przyjemna, bardzo ładny przejazd, wręcz perfekcyjny, oprócz no tej pierwszej zony, tego clipping pointu w sumie, bo to był point, nie zona, e, bo cała reszta jest zrobiona po prostu idealnie. Mamy tutaj kamerę e, tą zawodową, z zawodów, nie? Którą się widzi na przykład w telewizji oglądając e, te przejazdy. No nie mamy kamery e, trzecioosobowej, no ale to może i nawet lepiej, bo tu w sumie jest i jasno, tak, widzimy wszystko. E, mamy bardzo przejrzysty przejazd, szeroką drogę, bardzo ładnie kolega to zrobił. Postarałeś się, Viper, gratuluję ci, słuchaj, dzisiaj pierwszego miejsca.
No i dobra, na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejsze zestawienie top dziesięć wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie ofensywną łapeczkę w górę. Pamiętajcie, że jest to przedostatni odcinek z tej serii. Najprawdopodobniej do wakacji. Zobaczymy, czy w wakacje już po studiach będę, tak, będę miał więcej czasu, będę miał ochotę nagrywać tę serię i wy będziecie mieli ochotę oczywiście, no bo obie strony muszą być zadowolone. Na dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia następnym razem, cześć!
What?